Dzień zaczynam od śniadania. Dzisiaj sobie przygotuję pancake'i bananowe, czyli nic innego jak placuszki bananowe z mąką owsianą i jajkami. Oczywiście, jak widzicie, nie może zabraknąć momentu w trakcie dnia, kiedy siadam z kawą do komputera i skupiam się na tym, co mam do przygotowania z pracy i do wykonania w trakcie całego dnia. Na obiad przygotuję sobie krem z brokuła i jedyne, czego używam poza przyprawami do przygotowania go, to rosół, brokuł i śmietanka do doprawienia. Czasem lubię sobie go do smaku doprawić serem, w tym przypadku parmezanem, ale to też nie jest koniecznością. Jako dopełnienie na drugie danie przygotuję sobie makaron z sosem z pomidorów i tuńczyka. Przepis możecie znaleźć na moim profilu na Instagramie. I do tego sałatkę. Musiałam jeszcze podjechać do paczkomatu, żeby odebrać rzeczy, które pozamawiałam, i do sklepu, żeby uzupełnić zapasy kawy.
Ja od pewnego czasu piję kawę tylko i wyłącznie bezkofeinową, żeby kontrolować swój poziom hormonów i jeśli interesuje Was ta kwestia, to nagram bardzo chętnie dla Was na ten temat osobny filmik, także jeśli tak jest, to dajcie mi znać. Chciałabym Wam pokazać, co dzisiaj odebrałam z paczkomatu i jest to praska do czosnku, którą widziałam wcześniej na innych kanałach na YouTubie. Także jestem ciekawa, jak się sprawdza i na pewno dam Wam znać, jak tylko ją użyję. I kolejną rzeczą jest peeling z kwasem mlekowym i kwasem hialuronowym, o którym słyszałam bardzo dużo dobrego, także również jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzać. Jako przekąskę przygotowałam nachosy, które muszę przyznać, że wyszły bardzo dobre i były miłą odmianą, bo niestety albo stety, ale nie jem ich na co dzień.
Na kolację przygotowałam zapiekankę warzywną i prosiliście mnie na Instagramie o zamieszczenie przepisu na nią. Także ja tym razem wykorzystałam słodkie ziemniaki, czyli bataty, czerwoną cebulę, buraki i marchewkę. Tak naprawdę do przygotowania tej zapiekanki możecie wykorzystać wszystkie warzywa, jakie tylko chcecie. Ważnym krokiem przy przygotowaniu tej zapiekanki jest pokrojenie cienko w cienkie plasterki wszystkich warzyw, ze względu na to, że to po prostu skróci nam czas pieczenia. Oczywiście nie możemy zapomnieć o doprawieniu naszej zapiekanki. Ja zazwyczaj korzystam z soli, z pieprzu, z ziół. Oczywiście możecie dobrać przyprawy jak chcecie, zgodnie z waszymi upodobaniami. Po pokrojeniu warzyw w cienkie plasterki układam je warstwami w naczyniu żaroodpornym. Tak naprawdę długość pieczenia zależy od tego, jak cienko pokroiliście warzywa i jakie dokładnie wybraliście. W moim przypadku akurat zapiekanka piekła się około 40 minut i oczywiście przed wyciągnięciem jej z piekarnika sprawdziłam, czy warzywa są już miękkie. Co do przyprawienia zapiekanki, albo doprawiam warzywa przy układaniu ich warstwami, albo dodaję całość przypraw do wcześniej rozmieszanego jajka, które na sam koniec wylewam na wierzch zapiekanki. Dodane wcześniej rozmieszane jajko oczywiście wzbogaci nasz posiłek o źródło białka i tłuszczu, ale ja dodatkowo lubię sobie również podnieść walory smakowe, dodając trochę sera do tej zapiekanki.
Jeśli chodzi o przepis na ciasteczka, które tak bardzo spodobały Wam się na Instagramie, ja do ich przygotowania korzystam z trzech składników, tak jak Wam wcześniej wspominałam. I jest to mąka owsiana lub płatki owsiane, które trzeba będzie zblendować, do tego masło orzechowe, a trzecim składnikiem jest syrop klonowy. Jeśli chodzi o wykonanie tego przepisu, należy wymieszać ze sobą mąkę owsianą lub zblendowane wcześniej płatki owsiane z masłem orzechowym w proporcjach 1 do 1. Dodać do tego następnie syrop klonowy, 2, 3, 4 łyżki. Tak naprawdę to zależy od tego, jaką chcecie osiągnąć konsystencję i jaki chcecie uzyskać poziom słodkości. Jeśli chodzi o mnie, ja dodałam około 3 łyżek finalnie, żeby mi się fajnie lepiły te ciasteczka. Tak przygotowaną masę porcjuję w kulki, każdą z nich rozgniatam i układam na blaszce pokrytej papierem do pieczenia. Ciasteczka piekę około 4-5 minut i jest to zupełnie wystarczający czas, żeby nam się fajnie upiekły.